Każdy z Was wie, że nie można zaczynać budowy tudzież remontu bez odpowiednich narzędzi. Korzystając z okazji, że jestem na metamorfozie łazienki, którą już możecie obejrzeć na naszym kanale, zbudowałem sobie warsztat taki polowy, na którym mamy narzędzia, które będę testował. A dziś będę oczywiście wiercił w gresie. Nie jest to łatwe, ale to jest wyzwanie z TikToka dla mnie. I też pokażę Wam, jak wycinać elkę w takim gresie. Do dzieła! I teraz zaczynamy od wiercenia w gresie. No bo się okazało, że to jest jakiś koszmar dla niektórych. Słuchajcie, kupujemy wiertło diamentowe i uwaga, tu w środku, w tym wiertle jest coś takiego białego. Jest to parafina, która nam chłodzi całe wiertło podczas wiercenia. Nie używamy żadnej wody, wystarczy zwykła szlifierka kątowa. Wkręcamy, blokujemy. I to jest wszystko. Wyznaczamy sobie punkt w gresie. No i cóż, włączamy i działamy. Ten dymek to jest oznaka tego, że wiertło jest dobrze schłodzone. Jest otwór w gresie? Bez najmniejszego problemu. Albo mogę też zrobić, bo też było tam w komentarzach napisane, że tam dwa centymetry od krawędzi. Spróbuję zrobić centymetr, zobaczymy, czy mi się uda. No i zaczynamy wiercić. Przy wierceniu wiertłem diamentowym bardzo ważną rzeczą jest to, żebyśmy po prostu nie wiercili jak zwykłym wiertłem, tylko musimy wykonywać takie ruchy okrężne, żeby nam to po prostu wiertło wybierało cały urobek. Otwór jak ta lala. Na moje oko cztery i pół milimetra od krawędzi. Nic nie pękło. Także wiertło diamentowe, trochę cierpliwości, umiejętności, nic więcej. Można zrobić wszystko samemu w gresie. W każdym jednym pomieszczeniu, w którym będziemy kłaść płytki albo kładliśmy, nie ma na to bata, żebyśmy położyli same całe płytki. Zawsze, ale to zawsze trafi nam się elka do wycięcia. Linię prostą, oczywiście maszynką łamiemy, jest ok. Skoro mamy taki słup, to musimy wyciąć z jednej i z drugiej strony. I czym to zrobić? Tarcza diamentowa do cięcia gresu, szlifierka kątowa i nic więcej. Bardzo ważną rzeczą jest to, żebyście patrzyli, gdzie jest strzałka kierunkowa, czyli obroty szlifierki muszą się zgadzać z tą strzałką. Tu mamy zaznaczoną strzałeczkę i tutaj również. Jak założymy odwrotnie, no to się będzie tylko tarcza ślizgała po płytce, nic więcej. Szybko i sprawnie, odpowiednimi narzędziami. Reasumując, wszystko da się zrobić. Wystarczy dobrać odpowiednie narzędzia. Troszeczkę umiejętności, cierpliwości. No i cóż, idzie wszystko zrobić. Oglądajcie, łapki w górę, no i co dalej? Komentujcie, może rzuci się nowe wyzwanie, podejmę rękawice. Także na razie.